Szanowni Państwo, zapowiadając dzisiejszą wizytę w Gdańsku prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Karola Nawrockiego, mówiliśmy, że będzie to wizyta z jednej strony symboliczna, z drugiej strony sentymentalna. Pan prezydent Karol Nawrocki odwiedził wystawę główną w Muzeum drugiej Wojny Światowej, którym przez wiele lat kierował, i za chwilę podzieli się swoimi refleksjami po zwiedzeniu tej wystawy. Bardzo proszę, panie prezydencie.
Przede wszystkim serdecznie witam Państwa i dziękuję, że dzisiaj ze mną jesteście, że są polscy patrioci, którzy pielęgnują pamięć narodową, którzy są gotowi do tego, aby upominać się o naszych bohaterów. Drodzy Państwo, dzień dzisiejszy poświęciłem właśnie bohaterom. Najpierw memoriał imienia Jana Biangi, Jana Biangi, który był Polakiem z wyboru i nie podpisał Volkslisty, cierpiał za to, był w obozach koncentracyjnych i był gotowy do tego, aby cierpieć za swoje przywiązanie do wartości, do polskości i był wspaniałym polskim patriotą. Dlatego cieszę się, że klub bokserski przyjął Jana Biangę, klub bokserski Brzostek Top Team, na swojego patrona. Następnie złożyłem hołd największemu polskiemu bohaterowi, żołnierzowi dwudziestego wieku, rotmistrzowi Witoldowi Pileckiemu, który jest dzisiaj z nami i rzeczywiście, gdy byłem dyrektorem Muzeum drugiej Wojny Światowej, to wspólnie z Adrianną Garnik wznieśliśmy ten pomnik, bo to bohater oporu Pols- polskiego oporu wobec dwóch systemów totalitarnych, komunizmu, ale także trzeciej Rzeszy Niemieckiej. Rotmistrz Witold Pilecki stoi dumnie na placu przed Muzeum drugiej Wojny Światowej. Jak wspominał pan minister, zwiedzałem także wystawę w Muzeum drugiej Wojny Światowej w Gdańsku i tutaj chciałem podziękować wszystkim, którzy już lata temu, przez wiele miesięcy, wiele tygodni do dnia dzisiejszego manifestowali i prosili o przywrócenie bohaterów na ekspozycję główną do Muzeum drugiej Wojny Światowej. Wiem, że są wśród nas ci społecznicy. Dziękuję Państwu bardzo, bo pokazaliśmy wspólnie, że presja społeczna ma sens i bohaterowie mogą dzięki presji społecznej wrócić tam, gdzie ich miejsce, a więc do Muzeum drugiej Wojny Światowej. Wielkie dziękuję ode mnie jako od prezydenta Polski.
Bo rzeczywiście, szanowni państwo, rotmistrz Witold Pilecki jest na wystawie głównej w Muzeum drugiej Wojny Światowej. Jest i opowiada historię walki, cierpienia Polaków w dwudziestym wieku. To nie było możliwe bez z jednej strony pomnika pana rotmistrza, z drugiej strony bez niestety procesu sądowego, bez społecznej presji. Na wystawie głównie jest także rodzina Ulmów. To także wydawało się, szanowni państwo, trudne do osiągnięcia, ale rodzina Ulmów jest na wystawie i z tego widzę wszyscy jesteśmy szczęśliwi, jesteśmy zadowoleni. Oczywiście podczas tego bardzo miłego oprowadzania przez doktora Janusza Marszalca, wicedyrektora muzeum, były też rzeczy, które różniły naszą wrażliwość. Ja uznaję, że my Polacy mamy prawo do głośnego mówienia o tym, że w czasie drugiej wojny światowej cierpieliśmy w sposób wyjątkowy, bo jak wiemy, jak wskazano na wystawie, szesnaście do siedemnastu procent Polaków straciło swoje życie w czasie drugiej wojny światowej. Jest taka adnotacja, ale uznaję oczywiście, że mamy jako wspólnota narodowa prawo do tego, aby te dane z drugiej wojny światowej podkreślać. Tu w Polsce i na arenie międzynarodowej tak Polacy cierpieli w obliczu dwóch systemów totalitarnych, niemieckiego narodowego socjalizmu i sowieckiego komunizmu w sposób wyjątkowy od pierwszego dnia wojny do ostatniego dnia wojny i od tego są też polskie placówki muzealne, aby o tym powiedzieć. Upomniałem się także o świętego ojca Maksymiliana Kolbego, który jest znany, drodzy Państwo, na całym świecie. Ojciec Kolbe jest na wystawie w Muzeum drugiej Wojny Światowej, ale niestety nie jest w takiej formie, w jakiej przeżył to życie i oddał swoje życie za Pana Boga i ojczyznę. Rozumiem, że jest to różnica wrażliwości mojej i obecnej dyrekcji. Jeszcze raz dziękuję wszystkim Państwu za to, że tutaj jesteście, że walczyliście o naszych bohaterów i przypominam, że nasza wspólnota narodowa, my wszyscy Polacy, jesteśmy zbudowani na naszej kulturze, na naszym dziedzictwie kulturowym, na naszym języku, który pozwala nam się porozumiewać, na naszych wspólnych planach wobec przyszłości, ale jesteśmy zbudowani także Wokół wspólnego przeżywania naszej przeszłości i wokół pięknego świadectwa naszych bohaterów, o których dbaliśmy, dbamy i będziemy dbać. Niech żyje Polska, niech żyją Polacy. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie prezydencie, za wystąpienie, a wszystkim państwu dziękuję za przybycie.